Konsul honorowy Republiki Austrii, władze miasta oraz przedstawiciele lokalnych stowarzyszeń spotkali się przy cmentarzu żołnierzy austriackich leżącym na skraju Suchostrzyg. Data tego spotkania była nieprzypadkowa. 27 października obchodzono austriackie święto narodowe, a całość zbiega się z uroczystościami z okazji Wszystkich Świętych.
Stara historia pokazująca kolejny wątek wielokulturowej historii Tczewa, w dziejach Tczewa. Tczew był miastem i francuskim, i szwedzkim. To są inne wątki też w historii Tczewa, ale też jest wątek austriacki. Austriacy daleko stąd, ale ślad po nich pozostał. Tym śladem jest dawny obóz jeniecki we wsi Suchostrzygi, po którym został cmentarz żołnierzy, którzy tutaj zginęli przed blisko 150 laty.
Na Pomorzu miejsc takich jak to w zasadzie nie ma. To jest jedyne, wyjątkowe i stąd tak ważne, że tutaj dzisiaj jesteśmy. Natomiast jeżeli chodzi o spotkania między Polakami, Austriakami, to takie są, takie się odbywają. Nie w takich miejscach, bo jest to wyjątkowe i w zasadzie jedyne, które jest chyba najdalszym miejscem od Austrii, jeżeli chodzi o Polskę Północną. Przede wszystkim te spotkania chcemy, by one były cykliczne, to znaczy, żeby odbywały się przynajmniej raz w roku, właśnie w tym okresie. Tak jak pani wspomniała, pani redaktor, wczoraj był Dzień Narodowy Austrii, za chwilę Święto Zmarłych, czyli jest to dobry czas, żeby wspomnieć żołnierzy austriackich, którzy tutaj spoczywają i chcemy z panem prezydentem, by to miało miejsce co roku takie spotkania.
Przed ponad 20 laty byłem jako dziecko jednym z uczestników uroczystości, które tutaj organizowano. Organizował to pan Czesław Skonka ze Stowarzyszenia Polsko-Austriackiego, był dzisiaj z nami. Organizował to klub Trsov, władze miasta. No i kiedy przed kilku laty chciałem tutaj z kolegami ze Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego promować kulturę, wielokulturowość Tczewa, po prostu postanowiliśmy przypomnieć te wątki austriackie. W tym roku te wątki są bardziej rozbudowane, bo poza uroczystością tutaj na cmentarzu odbywa się też spotkanie z kulturą Austrii w ramach Dnia Austrii w Tczewie i w Miejskiej Bibliotece Publicznej będzie można usłyszeć nie tylko związki Tczewa z Austrią, nie tylko wysłuchać pana konsula, ale także dowiedzieć się na temat literatury austriackiej, która także jest dostępna w bibliotece.
Pomnik na skraju Suchostrzyg upamiętnia zmarłych na terenie naszego miasta jeńców wojennych wziętych do niewoli przez Prusaków w 1866 roku. Na Pomorze trafiło ogółem 4,5 tysiąca austriackich jeńców, z czego część osadzono w obozie położonym na terenie Suchostrzyg. W wyniku epidemii cholery i tyfusu zmarło 26 jeńców, wśród których byli Austriacy, Czesi, Polacy, Włosi, Ukraińcy i Węgrzy. Jeńcy podczas pobytu w obozie budowali pobliską drogę do Skarszew. Nazwiska 26 zmarłych żołnierzy zapisał wikariusz parafii farnej ksiądz Robert Sawicki, późniejszy wieloletni proboszcz. Klub Krajoznawczy Trsov w 1994 roku doprowadził do renowacji cmentarza oraz wpisania go na listę zabytków.